I pierwszy gość w naszym studiu, pan Piotr Pichalski, kierownik marketingu i PR Sante. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Teraz porozmawiamy właśnie o firmie Sante. Firma Sante obecna na rynku już od 20 lat. To panie Piotrze, proszę zdradzić, jak to się wszystko zaczęło. Firma Sante to firma rodzinna, firma związana z żywnością. Gdzie był ten taki pierwszy punkt, w którym uznano, trzeba działać?
Firma powstała w 1992 roku i została założona przez jednego ze wspólników firmy, pana Andrzeja Kowalskiego. Czasy były trudne chyba dla wszystkich tak naprawdę i pan Andrzej Kowalski chciał wziąć życie w swoje ręce, stąd jakby powstała działalność, która miała mu pokazać, w jaki sposób się ewentualnie poruszać na rynku żywności. Jakby powstał pomysł na to, żeby można było założyć taką firmę, która będzie mogła dawać ludziom coś lepszego, coś zdrowego, takiego czegoś, czego na rynku jeszcze nie było. I początkowe lata to był handel przede wszystkim farmaceutykami, ziołami. Z czasem, że tak powiem, powstały pomysły na pierwsze produkty prozdrowotne. I pierwszym takim produktem, którym mogła firma Sante się pochwalić, to była surówka piękności Kleopatra. Może nazwa nie do końca dzisiaj odpowiednia, jeżeli chodzi o produkty, które istnieją na rynku, ale tak naprawdę cieszyła się ogromnym powodzeniem, co dało jakby takie zielone światło do tego, żeby dalej rozwijać te produkty i tą żywność. To były lata 90., później doszli bracia Kowalscy, dzisiaj i Witold Szpak, który jest również wspólnikiem, który już nie jest jakby spoza rodziny, ale jest również wspólnikiem. I tak naprawdę ta firma zaczęła się rozrastać. W 2002 roku, 2004 zostały zakupione tereny, powstał zakład. Dzisiaj ten zakład mamy zlokalizowany w okolicach Sobolewa, to jest niedaleko Garwolina. Liczy ponad 50 tysięcy powierzchni produkcyjnej. Jest to ogromny zakład, który wytwarza różne produkty. W naszym portfolio jest ponad 130 różnego typu produktów.
Dawać ludziom zdrowie, tak pan przed chwilą powiedział, to cała filozofia firmy Sante?
Znaczy, Sante znaczy zdrowie. To jest jakby tłumaczenie z języka francuskiego. I jakby to tkwi gdzieś tam w idei samej firmy. Chcemy przysparzać ludziom przede wszystkim możliwości skorzystania z dobrych, naturalnych produktów, które tak naprawdę są tworzone z tych składników, które będą miały jakąś korzyść dla naszego organizmu. Stąd też wszystkie produkty gdzieś tam powstają jako produkty innowacyjne. Zresztą firma w dużej mierze opiera się na produkcji właśnie produktów innowacyjnych, korzystając z nowych technologii, korzystając z tego, jak ulepszać te produkty, żeby one były jak najbardziej, nazwijmy to, odpowiednie dla ludzkiego ciała, dla ludzkiego organizmu. Stąd też nasze produkty zawierają mnóstwo mikroelementów, witamin, tak naprawdę tych składników, które gdzieś tam w naturze występują, a często w produktach spożywczych są pozbawiane.
Jasne, 92 rok to początek firmy Sante, teraz mamy rok 2013. Od wielu lat jesteście liderem na rynku musli, na rynku produktów żywnościowych. To jest wasz hit.
Kategoria musli to było tak naprawdę do dzisiaj, jest to jedna z naszych korowych kategorii, którą rozwijamy. W ogóle produkty śniadaniowe. Do tej kategorii zaliczamy nie tylko musli, ale również crunchy, granole. Bardzo, bardzo chętnie kupowane przez naszych konsumentów produkty, które są smaczne, są zdrowe i tak naprawdę to jest nasz główny trzon, który rozwijamy cały czas w firmie. Ale to nie tylko produkty śniadaniowe, to również produkty, które uzupełniają jakby nie tylko tą śniadaniówkę, ale również można je spożywać w ciągu dnia. To są słodkie przekąski, to są różnego typu kasze, to jest również zdrowa sól i tak naprawdę cukier trzcinowy, który jest dużo zdrowszy od białego, którego również polecamy naszym konsumentom.
Jasne, skoro mówimy o zdrowiu i o śniadaniu, no to niektórzy na śniadanie muszą wypić kawę. Wiadomo, że to nie jest zdrowe. Wy natomiast proponujecie zamiast kawy herbata.
No, nie od dziś wiadomo, że tak naprawdę najzdrowszym napojem, który można spożywać, który nie jest jakby uzależnieniem się od jakichś innych napojów, które nie wpływają zbyt korzystnie na zdrowie, jest herbata. Stąd też wśród naszego portfolio pojawiły się również produkty herbaciane. One od niedawna są tak naprawdę w dystrybucji, ale gorąco je polecamy ze względu na to, że to głównie są herbaty zielone, które same z siebie i wszyscy, którzy wiedzą i spożywają herbaty, wiedzą, że one są jak najbardziej zdrowe, jak najbardziej przyjazne organizmowi. Natomiast my te herbaty odpowiednio komponujemy poprzez kiperów, którzy dobierają nam odpowiednie składniki tych herbat, żeby klient mógł wśród całej gamy herbat, które istnieją na rynku, otrzymać naprawdę wartościową perełkę. Stąd też mamy z najwyższej półki zielone herbaty, herbaty Yunnan, nazywały się Silver Tips, jak również mamy herbaty funkcjonalne i herbaty owocowe.
Jasne, do herbat na pewno jeszcze powrócimy. Panie Piotrze, skoro jest tak dobrze, czy na przykład pan prezes Andrzej Kowalski nie myśli o tym, żeby sprzedać firmę, żeby ktoś przejął, nie wiem, jakiś międzynarodowy koncern firmę Sante?
No, trywialnie mówiąc, nie sprzedaje się kury, która znosi złote jajka. Tak naprawdę ta firma od wielu lat się bardzo prężnie rozwija. My co roku odnotowujemy odpowiednie wzrosty, które sugerują nam tak naprawdę, że ten rynek jest dość chłonny. I jest on oczywiście ciekawym kąskiem dla różnych koncernów zachodnich. Natomiast w idei firmy rodzinnej od lat tkwi takie przekonanie, że trzeba rozwijać ten polski nasz biznes tak naprawdę i pokazywać, że wśród koncernów zachodnich istnieją również polskie perełki, które tak naprawdę mogą się porównywać z dużymi koncernami zachodnimi.
Jasne, wy jesteście taką perełką, a w drugą stronę, jeżeli byśmy zamienili pytanie, czy wy planujecie przejęcie jakiejś firmy, wchłonięcie?
Wychodzimy z założenia, że lepiej współpracować niż kogoś przejmować tak naprawdę. Jest mnóstwo projektów mniejszych firm, które również są polskimi firmami, firmami rodzinnymi, które chcą wejść na rynek, które mają ciekawe produkty i wolimy wchodzić z nimi w kooperację niż tak naprawdę deklarować, że coś będziemy chcieli przejmować.
Konsolidacja na rynku trwa i tak naprawdę wiele dużych firm tak naprawdę połyka te mniejsze. Te mniejsze nie dają sobie dzisiaj na rynku rady, w związku z tym te większe, no, łapiąc okazję, nazwijmy to w ten sposób, przejmują te firmy, tworząc jakby duże, duże korporacje. My wychodzimy z założenia, że nasz brand jest naszym brandem i tak naprawdę będziemy się go trzymać. Czy inne firmy będą chciały się do nas przyłączyć? Raczej jako kooperant niż jako firma, którą byśmy chcieli przejmować.
Jasne, zostawmy może na boku już sprawy biznesowe, powróćmy do Sante, powróćmy do filozofii, dawać ludziom zdrowie. Już podczas dzisiejszego wywiadu padło to określenie żywność funkcjonalna. Jeżeli mógłby Pan przybliżyć nam bliżej to pojęcie.
Tak naprawdę producenci żywności mają dzisiaj ogromny dylemat, co mogą komunikować na swoich opakowaniach. W związku z tym, że nasze produkty określamy jako prozdrowotne, chcielibyśmy naszym konsumentów przekonywać do tego, że w tych produktach jest czyste zdrowie. Natomiast nie zawsze możemy odpowiednio to przekazywać ze względu na oświadczenia żywieniowe i zdrowotne, które jakby deklaruje również Unia Europejska i ogranicza nas co do formuły przekazu. Natomiast żywność funkcjonalna jest to taka podkategoria jeszcze, nie kategoria żywieniowa, która pozwala nam w pewien sposób przekazać, że jeżeli jest to żywność funkcjonalna, to sugeruje, że któryś ze składników naszego produktu ma jakiś korzystny wpływ na jedno lub więcej funkcji organizmu naszego organizmu. Stąd też ten przekaz jest na tyle jasny, że ten produkt zawiera jakiś element, który będzie w jakiś sposób pomagał naszemu organizmowi odpowiednio egzystować.
Jasne. O żywności funkcjonalnej za chwilę jeszcze więcej w naszym studiu cały czas pan Piotr Pichalski, kierownik marketingu i PR firmy Sante. My się na chwilę z Państwem rozstaniemy i powrócimy po bardzo krótkich reklamach.